Stoisko policji na targach Motor Show tak naprawdę jest już tradycją. Co roku jako policja wystawiamy sprzęt, którym dysponujemy. Są to pojazdy, które tak naprawdę na co dzień są używane w służbie, więc nie wyglądają jak z salonu samochodowego. Natomiast chcieliśmy zbliżyć się do społeczeństwa, chcieliśmy pokazać, czym dysponujemy. Chcemy też pokazać, że jesteśmy cały czas doposażani w te nowe pojazdy. Dzisiaj aktualnie mamy tutaj pojazd marki MAN, który jest na stanie oddziałów prewencji policji w Poznaniu. Mamy sprzęt należący do policyjnych wodniaków, jest to quad, jest to motocykl crossowy, a także Ford, który stoi za mną. Mamy też pojazd marki BMW, który należy do Wielkopolskiej Drogówki, tak więc każdy może zajrzeć do środka, może zobaczyć, czym różnią się te pojazdy od pojazdów, które użytkujemy w życiu codziennym, ale też bardzo dużo mamy sytuacji, gdzie Państwo pytają o przepisy, o to, jak zachować się na danej drodze. Bardzo dużo pytań mamy dotyczących nowo obowiązujących przepisów, więc jesteśmy tutaj dla Państwa i będziemy aż do niedzieli.